Cześć, witam Cię serdecznie na drugiej części poradnika Trust Wallet, na którym skupiamy się na zamianie naszych tokenów T W T na coiny B N B. Aby tego dokonać, należy najpierw przelać nieco środków B N B na adres Smart Chain. Aby to zrobić, klikamy na Smart Chain na samym dole, potem klikamy Receive, kopiujemy adres. Ja teraz udam się na moją aplikację Binance. Słuchajcie, jestem już na moim portfelu Spot coina B N B. Klikam wypłaty, czyli withdraw na samym dole, czerwony przycisk, wklejam skopiowany adres, wybieram sieć, oczywiście Binance Smart Chain. Przelewam około zero przecinek jeden B N B, aby wystarczyło mi na pokrycie opłat podczas zamiany tokenów T W T na B N B. Klikam Done i klikam wypłaty. Klikam Confirm. Oczywiście teraz muszę wpisać kilka kodów potwierdzających moją transakcję. Moja wypłata została już zlecona. Teraz wracam na Trust Wallet. Słuchajcie, mamy już nasze środki B N B Smart Chain. Klikamy teraz na D E X. Zamieniamy kolejność tokenów. Chcemy wymienić sto procent tokenów T W T w sieci B E P dwadzieścia na tokeny B N B. Klikam teraz Swap i klikam Send. Otrzymujemy informację, że cała operacja może potrwać kilka minut. Klikam OK i wracam na stronę główną mojego portfela. Moi drodzy, odświeżyłem ekran i dosłownie po kilkunastu sekundach mamy już nasze środki zamienione. Jak sam widzisz, z tokenów T W T na B N B w sieci Smart Chain. Ta zamiana następuje bardzo szybko i sprawnie dzięki funkcji portfela Trust, Trust Wallet. Jest to multi-chain swap, który na chwilę obecną obsługuje zamianę różnych sieci tokenów T W T oraz B N B. A z informacji zawartych w oficjalnym blogu portfela Trust Wallet możemy dowiedzieć się, że, że ta funkcja będzie również wspierała inne tokeny. To wszystko na dziś. Do zobaczenia na kolejnym tutorialu. Pozdrawiam, cześć!